Jestem higienistką stomatologiczną i pracuję w Exclusive Dental Studio. <laughs> Po pierwszym leczeniu ortodontycznym nie miałam wyleczonych zębów. Nadal miałam nieprawidłowo w zgryzie ustawione. No i niestety miałam nierówno dwójki górne, które bardzo mi przeszkadzały. To był największy problem po tym leczeniu ortodontycznym, że nie było prawidłowo ustawione w łuku. Nosiłam aparat ortodontyczny. Po półtora roku zdjęłyśmy. Doktor Agnieszka zadecydowała, że jeszcze ponoszę tak parę nakładek secretortho. Na pewno odczułam ulgę i spokój, że już mam prawidłowo wyleczone zęby, że już nie muszę się martwić o to leczenie ortodontyczne. Ja się dużo uśmiecham, dużo się śmieję. No mówię, że mam ładny uśmiech, no że się dużo uśmiecham w końcu. Miałam problem z tym uśmiechem, teraz w końcu uśmiecham się od szóstki do szóstki. Już w końcu miałam zdjęty aparat i doktor Agnieszka zrobiła mi tę plastykę dziąseł, dziąsła się zagoiły i miałam zrobioną sesję i zobaczyłam efekt. W końcu wiedziałam, że mogę się uśmiechać od ucha do ucha i nie będę musiała zakrywać swoich zębów. Po zmianie uśmiechu zauważyłam, że nie muszę się kontrolować, po prostu się uśmiecham i śmieję tak jak zawsze. Gdybym miała jeszcze raz podjąć tę samą decyzję, podjęłabym ją bez problemu jeszcze raz. Zaczęłabym nawet od teraz, zaraz. <laughs>